Hałka ma, wiesz gdzie do gadania?
Ale to moja jest w sumie trzecia dopiero.
No wiem, a moja czwarta chyba.
Moja też, chyba. Nie pamiętam.
Nie, ty jedną więcej grałeś niż ja.
No, to też przegraliśmy.
Jedną więcej.
Typowa świnia.
Dlatego jej nie liczę żadnej.
Essa!
Kurde.
Essa, Essa! Jaki z niego bambik!
Złodziej.
A byliście kiedyś w operze?
No.
Typowa świnia, nie z komina. Typowa krowa, poszła do doktora.
Niestety byłem.
Jak było?
Dla mnie źle i nudno.
Ja!
Mam ci pomóc?
Oczywiście, że mi zajebaliście fraga. Kurwa.
Gówno prawda.
Mi się wydaje,
Tu się biją.
no ja mam taki drugi klan, pierwszy klan Polska, nie? Na którym jest 30 osób.
Mhm.
I zamierzam zrobić nowy, nie?
Mhm.
Który będzie się nazywać Pani Petera Pańca.
A to gdzie masz taki klan?
I nie, jeszcze nie mam, tylko mam taki, że jest flaga Polski.
W przedszkolu.
<laughs>
Ej! Paweł, nie krzyczaj! Nie denerwuj mnie, proszę siebie. Maksymum dziecko, jak coś zrobisz, dziecko zobaczy.
No nie. On jest mój!
Random ty.
Ty kur...
<laughs>
<laughs>
Ile widzę ma flagów?
Ty no pierwszy dopiero, więc no remis, dobra?
Jeden.
Remis.
Mój też pierwszy.
Remis! Remis!
<laughs> 1, 1, 1.
Kurwa! Co za debil mnie trafił samochodem?
Nie wiem.
Jest, jest.
<laughs>
Specjalny.
Kurna, co za debil.
Jakby to już się kiedyś zdarzyło.
No i jeszcze przeze mnie.
Kurna. Kurna, co za debil trafił mnie samochodem. Niech się nauczy jeździć, zanim będzie miał prawko.
Nie.
Sorry.
Dobra.
Tutaj się przed nami coś bije, ja wyszedł tu do przodu. Nie wiem, jak ty tam sądzisz.
Ej, no, pomocy.
O!
Peter, będę pierwszy u niego.
Pomocy.
Chuja nie będziesz pierwszy.
Pierwszy jesteś. Ciulu. Nie, jak?
Bo mogę.
Uj. No i szkur.
<laughs> Nie, Hałka się pyta, czy dasz mu Antek moderatora u ciebie na kanale?
No. U mnie?
Mhm.
Ale spokojnie, Bambiku, spokojnie.
Leży jeden.
<laughs> Nie gram w tą grę!
Kurde, był na strzała. Dobrze, dobrze, dobrze.
Usuń ją! Bez sensu ta gra. <laughs> Odinstaluj, pyk, pyk.
Tu, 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 tu. Strzelajcie. Strzelajcie.
Fire!
Pyk, pyk, pyk.
Strzelaj, zaporowy!
Dobrze. Wystarczyło. O to chodzi.
Wylecz się, wylecz się, wylecz się, spokojnie.
A mamy kartę.
Ja miałem PMA złotego, więc możesz sobie wziąć zrobiony.
Kur!
O.
To są jeszcze inni.
No ja gonię tego jednego.
No chyba. Dlatego coś was boli.
Kurwa, tu są kolejni. Ja pierdolę!
Wywalno, idę stąd. O nie.
Siema.
Paweł, idę się odrodzić.
Co jest?
Ja...
Zostaw normalnie w powietrzu.
W ogóle akcja odrodzenie.
Nie no, tu jest jeszcze inny skład. No chyba coś was boli.
I jak macie kawa, to może wziąć potem.
Leży jeden.
No na pewno, ale... Na pewno.
Leży.
Dzięki, Peter. Uratowałeś mi życie.
Chodź do mnie, chodź do mnie, Mikołaj.
Biegnę. Nie biegnę. Ja za dużo nie mam, panowie, jak coś.
Dobra, ten jeden jest dobity.
O, dobrze.
O nie!
Leży?
Leży.
O kurde!
Leci za plecami. Leży. Fuck. No i nawet nie mamy szansy, jakbyśmy chcieli dobić.
O!
Leży.
O, bo tu on jest.
Dobra. Dobra.
Chica Benna. O!
Dobrze.
I zaliczamy challenge za 3, 2, 1.
Czy się...
Mamy, ale ej, ale jeszcze więcej będziemy mieli.
Dobra, albo się uda.
Auto tam jedzie.
Zauważyliście? Ej,
Auto to normal będzie.
jest!
Dostał.
I
Dostał za 5 dych. Kurde, Antek tam wjechał w nich i zrobił im oro totalne.
siema.
<laughs>
Ej, już wygraliśmy, nie?
Nice, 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 nice.
Wygraliśmy?
Mocna gierka.
Nawet nie miałem tej gotowości.
Bo wiecie, co się stało?